Witam. Na tym filmiku zaprezentuję jedną z nowości modułu CAM w ZW3D 2014. Jest to nowa operacja z modułu 3X. Jest to operacja usuwania naddatków w narożach. Wcześniej w wersji 2013, wcześniejszych, w przypadku kiedy korzystaliśmy z większego narzędzia i gdzieś tam w narożach zostawały nam jeszcze materiał półfabrykatu, trzeba upuścić obróbkę resztek dla jakiegoś mniejszego narzędzia. Wtedy dopiero mogliśmy mówić o całkowicie obrobionym detalu. Teraz mamy na to specjalną operację. Jest tutaj widoczna w sekcji wykańczające. Dodajemy sobie do cech część. Narzędzie wskażę frezik kulisty dziesiątkę i wchodzimy w parametry. I tak, co widać w parametrach, o nich słów kilka. Mamy rozdzielone parametry dla płaskich obszarów i dla stromych obszarów i możemy sobie określić szyk ścieżki właśnie dla tych płaskich oraz osobne wartości kroku i dla stromych, i dla płaskich. Ponieważ jest to operacja wykańczająca, no to domyślnie przyjęta wartość to jest typ kroku chropowatość o wartości 1 setki i tolerancja ścieżki też 1 setka. To oczywiście możemy sobie sami zdefiniować. I to, co jest dla nas najbardziej interesujące, znajduje się w ustawieniu ścieżki, czyli szyk ścieżki i liczba przejść. Dajmy sobie 5 przejść. Kąt limitu stromych niech będzie, nie wiem, 40 stopni. Obróbkę obszarów deklarujemy, czy chcemy wszystkie obszary obrobić, czy tylko płaskie, bądź tylko strome. My chcemy obrobić wszystko. Przeliczamy i po chwili mamy wygenerowane ścieżki. Warto zwrócić uwagę, że te ścieżki są tak generowane, to nie jest po prostu zigzag, który przechodzi sobie z jednego poziomu w drugi, tylko to jest obróbka ze stałym obciążeniem narzędzia, bo najpierw narzędzie wie, że nam sobie zdejmuje tutaj naddatek z samego dołu, potem ściąga z góry, z dołu, z góry, z dołu i tak na przemian, przechodząc ostatnim przejściem w środku tego naroża. Deklarować ilość przejść możemy na dwa sposoby, bo możemy albo to robić ręcznie, tak jak zrobiłem to przed chwilą, lub zmieniając szyk ścieżki na narzędzie odniesienia. System sam wygeneruje potrzebną ilość przejść, ale zrobi to dopiero po wskazaniu, jakim narzędziem wykonywaliśmy wcześniejszą operację. Wstawię tutaj narzędzie dwukrotnie większe, frez kulisty 20 mm. Przeliczam. O, i widać, ścieżki się trochę poszerzyły z racji tego, że system wykrył, że zostałoby więcej naddatku po wcześniejszych przejściach.
I tak w kilku krokach można czyszczenie naroży sobie wygenerować.